Pewnie druga faza, co? Ta, platformy. Świetnie. Oho, ho. Doskonale wręcz. 1/3 mojego i jej HP. Na razie brzmi spoko. Belle? Dobrze, grzeczna dziewczynka. Leżysz, zdychaj. Maximum speed mi się znowu zwiększył. Dzięki, Kumax, że czekałeś. Courtyard. Podoba mi się, że te nazwy są takie casualowe, podczas gdy te miejsca to jest jakiś największy cmentarz, jaki widziałem. Nie wiem, co dalej. O fuck. Nie wiem, czy łapanie tych rzeczy w ogóle ma jeszcze sens. Nie wiem, czy będzie jeszcze jakiś sklep po drodze. Serio? O! You must hurry. Dobra, czyli prawdopodobnie trzecim bossem będzie już Belle. O fuck. Czy ona naprawdę będzie jeszcze trudniejsza niż ten gość? Enter. <laughs> O, jakie fajne schody. Tą muzykę też znam. I was supposed to believe in her lies. 90% rezystancji. No i dobra. Nie masz dla mnie jeszcze czegoś? Belle's Castle. Belle, nadchodzę. Nie wiem nawet, jak wyglądasz, ale cię pokonam. O, co? Jezu, ja myślałem, że to ja wybuchłem. <laughs> Kumax, idziemy po Belle. Ojej. Dorwiemy ją.
O! Jesus. Jest klucz. Dlaczego to jest klucz? Całą tę drogę z powrotem? Pewnie tutaj da się przeskoczyć, co? Może lepiej nie ryzykować.
Czy to takie trudne?
Garyc. Półki. Dammit. Rozumiem, że te pozostałe, które półki widać, są jeszcze nieodblokowane. Dobra. Od razu lepiej mi się gra. Jak mogę użyć pada? Wiem, że może nie widać różnicy, jeśli chodzi o skilla, ale to jest kwestia nawet takiej przyjemności z trzymania kontrolera. A, tutaj były kolce. Nie zauważyłem ich. Szlag. O matko. Garyt. Można i tak. Dobra. O pff. Serio, ale się walnąłem. No i git. To jest zielony klucz. Pamiętam, widziałem półki, których on dotyczył. Dobra. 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 Nie wiem, czy tak powinienem to zrobić, ale zrobiłem. No i jest zapisik. Serio? Mam wrażenie, że to jest jeszcze bliżej niż było. Chociaż może nie. To jest taka początkowa bramka. Halo. Aha. Dobra, kumam. Chcesz coś wiedzieć o mnie dziwnego? Oczywiście! Pawciu, witaj z powrotem swoją drogą.
Dobra, one... Nie muszę się tutaj wstrzeliwać. Mogę sobie poczekać pomiędzy nimi. Strzelam, że to było niezamierzone, ale skoro mogę, to będę to robił. Jem czekoladę jak batona. A w sensie, że nie łamiesz na tafelki? A widziałem. Ty też tak jesz?
Ja?
Tak, no.
No.
Serio?
No.
Wydawało mi się, że ty normalnie jesz czekoladę.
Nie, nawet taką 300-gramową jem. Całą naraz.
Ale nie odłamujesz tafelków?
Zębami.
Normalnie ją gryziesz?
No tak otwieram jak batonika. Haps.
No widzisz, to ja byłem przekonany, że jesz normalnie.
Jako dietetyk uważam, że jedzenie mniej niż 100 gram czekolady naraz jest nielegalne.
Dlatego ja nie jem wcale, żeby przypadkiem prawa nie złamać. Ha!
A ja jem dla bezpieczeństwa 200.
Kumax? Gdzie jesteś? Aha, tam jeszcze sobie skaczesz.
Jak ciemno u ciebie.
Więc sobie tu będę szedł. A najwyżej przed bossem poczekam. Jako fan Skibidi Toilet mówię, że przeróbki Skibidi Toilet są nielegalne. No to widzisz, musisz zadbać o to. Ja cię zaproszę, słuchaj, na mojego Discorda, bo tam dużo ludzi robi te przeróbki i moim zdaniem to oni wszyscy powinni być zbanowani. To tam zadbasz o to, co? Dam ci admina. O fuck. Widzisz, mówiłem, Kumax, że mnie dogonisz. Wszedłeś jak burza. Matko, jeszcze więcej? Dobra, dobrze, że dają na to wystarczająco czasu, szczerze. Mogę przejść na raz, dobra. Powoli. Op. Op. Haha. Dzięki panowie, bo to te takie drobne skoczki to się nauczyłem dzięki wam w sumie. <laughs> Dzięki różnym mapom, które mi podsyłaliście. Zapytaj się Pauliny, czy energetyk plus czekolada to dobry pomysł.
Uważam, że energetyki nie są nigdy dobrym pomysłem. Jestem bardzo hejterem energetyków i słodzików.
Czyli energetyków zero najbardziej.
Uważam, że jeżeli organizm potrzebuje energetyka, to znaczy, że potrzebuje snu, a jeżeli organizm potrzebuje snu, to ten sen trzeba mu dać.
A czyli kawa jest takim samym problemem jak energetyk.
No kawa też jest używką. Ale kawa ma za to dużo takich fajnych właściwości, jest przeciwutleniaczem, może zmniejszać ryzyko raka piersi. No generalnie ma dużo takich fajnych, pozytywnych skutków, poza tym, że ma tą kofeinę. No ale jest używką, tak. I podnosi poziom kortyzolu. Niemniej jednak energetyki niszczą organizm i bardzo negatywnie wpływają na serce. Jest bardzo dużo potwierdzonych zgonów po piciu regularnie energetyków, nawet w niedużych ilościach. No wiem, że też 100% ludzi, którzy piją wodę, umiera, ale energetyk nie ma w sobie nic dobrego. <laughs>
No dobra, to jest chyba winda do final bossa, słuchajcie. Lecimy tam. Ciemna biblioteka, super. Read. Forces unit robot constructed by the cubes in order to fight against the Hexmaster. Castle that moves by using magical device, jak w Rafiksio FK is now following. Dzięki za followa. Chociaż obstawiam, że jesteś tym samym Rafiksiem, tylko że cię nie ma. <laughs> Jesteś, tylko cię nie ma, słuchaj. Jak latający zamek Hauru. Forced to arm her and her forces. A being that has made a deal with the devil and is corrupted by the power. Held by one at a time, and if the holder fails to please the devil, the powers are taken away. Zrobię konto Skibidi Gentler. <laughs> Powerful dark magic. Powerful magic spreads fear and terror. Can only be used by the devil and two of his chosen allies, one of which is the Hexmaster. Okay. I have been waiting for you, I've been watching you ever since you entered that forest. You were never a member of the bot forces. You are nothing but a mere imposter. <laughs> Oh, fuck. Dobra. Różnice w naszych siłach. Czyli standard. Czyli mogę bić Bell. Bell. Halo.
No to może być problematyczny atak momentami. Wow. A ja mam teraz pasek HP w ogóle. Nice. Czemu wcześniej nie miałem? Aż fuck. Zaczepiła mnie. Bell. Dziś polegniesz. Może nie teraz, ale dziś. Fuck. Okej. Dobrze, że mam ten pasek, bo mogę sprawdzać niektóre jej ataki. Ej, ja chyba uniknąłem tego ataku przypadkiem, co? Po czym ty skaczesz? Kumax. Kumax lata. Pewnie druga faza, co? Ta, platformy. Świetnie. Oho, ho. Doskonale wręcz. 1/3 mojego i jej HP. Na razie brzmi spoko. O. Dobrze, że już się nauczyłem zasięgu tego ataku. To było o wiele prostsze dzięki temu. O. Bell. Dobrze, grzeczna dziewczynka. Leżysz. Zdychaj. O. Dobra, lepiej się odsunąć od tego ataku. Aj, dostałem dwa razy. Shit. Mój pół HP mam stracone, niedobrze. Ajajaj, ajajaj. Nie, ten atak. Wolę się odsunąć. Ajaj. O, dobra. Co jest? No to może być irytujące, przyznam. Co jest? Aha.
Zginęła? Whole castle down with me, I have to. No one can stop me. Perish! No i za pierwszym! The Hexmaster got the last of her energy in order to blow herself up. Zamek zniszczony. Aha. Of course. Lysia te magik. GG! Dzięki za GG Kampski, dzięki Kumax, dzięki Pawcio. Długa mapa, fabularna mapa, ale fajna by była i historia, i bossowie. Wszystko było w jakimś klimacie. Dobra muzyka do tego dobrana. Momentami lepsza, momentami gorsza, bo niektóre kawałki pamiętam, niektórych nie. No ale to już jest kawał mapy. To jest kawał mapy. Ale także mój drugi na koncie Insane Demon, moi drodzy. Nie uważam, że jest to warte Insane Demona. Uważam, że było nawet, może nie było prostsze, no bo na podobnym poziomie co Path of Pain. No czyli w sumie może faktycznie na tego Insane Demona zasługuje. Kto by chciał orzec, niech orzeka. Mi się bardzo podobało. Świetna mapka. I cieszę się, że była taka długa, bo mogłem się naprawdę nią pobawić. I zagadki logiczne, i bossowie. Co tu dużo opowiadać. Dziękuję. Dobranoc.